Witajcie telewidzowie w kolejnym odcinku. Tym razem pełny odcinek będzie z Tajlandii. My wstaliśmy, ogarnęliśmy się i idziemy na śniadanie. Mari jest mega przeszczęśliwa, że wróciła do Tajlandii. <laughs>
Wczoraj nawet się popłakałam, no.
Tak, Maria jak wjeżdża do Tajlandii, to łezka leci. No niech tak będzie. A my idziemy teraz na śniadanie. Szukaliśmy coś delikatnego śniadania, ale jednak dzisiaj nie będzie delikatnie. Zjemy smażone kurczaki zmiksowane z gotowanymi. Tutaj mamy już menu, Marika sprawdza. Zobaczcie, tam szykują. Tak wygląda Mariki śniadanie. Widzę już zjedzone pół, chwilę mnie nie było, Mari, ładnie poleciałaś. Ja mam tego samego kurczaka co Marika plus gotowanego. Taka zdrowsza wersja. A do tego mamy taki sos. Zobaczcie, jaka fajna inicjatywa. Darmowe golenie i obcinanie. Tutaj młodzi ludzie uczą się, jak to robić. A ja wczoraj miałem się ogolić. Myślę, że mogliby tu podrapać trochę, nie Mari?
Obciąć tego wąsa.
Nie, nie, wąsa... O właśnie, to dopiero będą mieli, o właśnie, żeby takiego wąsa ładnie zadbać. Kto zauważył, że zapuszczam wąsa? <laughs> A więc sprawdzę, czy coś z tej trudnej młodzieży w dzisiejszych czasach będzie. <laughs> Więc mój student obciął tak tego manekina. Teraz się bierze za mnie. No zobaczymy, co będzie. Ale sam obcięty dobrze.
Jak tam, nie boisz się oddać w ręce uczniów?
Nie, Mari, gorzej nie będzie.
To prawda, tak chwaliśmy tego w Laosie.
A tu jednak tak pozostawiał.
No. A tu pani uczy się obcinać długie włosy. Szefowa wzięła w swoje ręce grzebień. Pokazuje, co tam ma do zrobienia. Teraz kilku studentów się zebrało dookoła. Pani pokazuje, jak mają obcinać.
Very good.
Studenci, patrzcie, się przyglądają.
Nice. Very good.
O kurczę, na dwa fronty.
No dwa.
<laughs> To mówię na dwa, dwa. <laughs> Very good. Pani pokazała, jak mają obcinać. No i teraz studenci robią robotę.
Mamy teraz trójkąt.
O, jeszcze golenie, no proszę. Ja wychodzę, zostawiam Marcina, tak? Mam nadzieję, że nie wróci do domu z taką fryzurą.
Ja też. Dobrze sobie radzą chłopaki.
Zobaczymy, co to będzie. Powodzenia!
Dzięki, Mari, przyda się.
Pan nie wspina się po drabinie, tylko po takich kołkach na słupie. Ja cię. Śmieją się ze mnie, a z nich. Bez żadnego zabezpieczenia, bez niczego.
Fryzura zrobiona. Panowie jeszcze wzięli zdjęcia na swoje profily, bo wstawią białego człowieka, że obcinali.
ขอบคุณครับ
Kopunka. Jutro Marikę tutaj przyprowadzę.
Nowa fryzura jest, poprawki po Laosie zrobione. Jeszcze nie widziałem się z tyłu, jak wyglądam, bo mi nie pokazali w lusterku, ale mieli trochę śmiechu, więc podejrzewam, że też tam jakieś babole mogą wyskoczyć. Teraz wracam na pokój. Marika ma zajęcia o godzinie 13, a ja się biorę za sklejanie kolejnych filmów. Tutaj jest wejście do naszego hotelu i można od razu mieć masaż. Marika już się coś czaiła, podpytywała o ceny, ale ja jeszcze nie znam, więc wieczorem coś pewnie Marika wymyśli. Jak widać, my się już tutaj ładnie rozpakowaliśmy. Marika zrobiła kawę z Laosu. Szkoda, że nie wzięliśmy więcej, bo jest naprawdę dobra, a tutaj jest dwa razy droższa, jak na razie sprawdziliśmy. Marika zaczyna zaraz pracę. Jeszcze wam pokażę taras, bo wczoraj nie widzieliście. Zobaczcie, jaki balkon mamy. Nie za duży, ale można wyjść, złapać świeżego powietrza. Tam jest jakiś fajny park naprzeciwko naszego hotelu. Jadzia już się czai na masaże, sprawdza ceny. O, tu są ceny.
No co?
No patrzę, ja mówiłem, że nie znam cen. Będzie coś grane dzisiaj, Mari?
No zobaczymy, czy będzie czas. Na razie chodźmy zjeść.
Spędziliśmy pół dnia w pokoju, Mari popracowała. Dziś nie było aż tak ciężko. Ja skleiłem jeden filmik, jest tylko do sprawdzenia i będzie jutro pewnie na kanale. I idziemy teraz poszukać coś do jedzenia na kolację. Zobaczcie, jaki Mari sklep znalazła. 100, 150 wszystkie ciuszki. Ale co jest dobra opcja, że żeby wejść do sklepu, to trzeba założyć klapki. No Mari jednak zdecydowała, że pójdzie na boso, nie będzie ryzykować. Widziałem ten napis z boku, nudle. Mówię, idę, bo ja uwielbiam nudle. Ale tego to się nie spodziewałem. Zobaczcie. Cały sklep Instant Noodles. Czyli takie do robienia na wrzątek. No i tak się właśnie spodziewałem, że można spotkać w tym sklepie tylko zupki chińskie. Choć tutaj są i koreańskie, japońskie. No pełno. <laughs> W każdą stronę zupki. Jakieś małe nawet, takich to jeszcze nie widziałem. Są jeszcze chipsy. Chipsy pewnie też o smaku nudli. No nie, inny smak jakiś. A do zupki chińskiej można zamówić sobie tutaj jakieś mięso, parówki, paluszki krabowe i oni to będą smażyć. Tutaj jest taki kociołek, gdzie można sobie ugotować te wszystkie dania, które się wzięło. Tutaj jest sama obsługa ze wszystkim. Można smażyć sobie na głębokim oleju nawet te smakołyki. Pani tam teraz zaparza sobie zupę, ale to jest dobre, zobaczcie, pani gotuje. To jest kartonowe pudełko, w środku jest trochę jak puszka. I teraz 2 minuty i będzie gotowe. Już wszystko jasne, można krajami nawet zupki kupować. Malezja, Indonezja, Chiny. Korea też ma swoją półkę. Koreańskie to są bardzo ostre, próbowałem raz. Czasami jadam zupki chińskie z 7-Eleven, ale ten sklep to jest dla mnie takie mistrzostwo świata w piłkę nożną. Jesteśmy jeszcze trochę za wcześnie, ale idziemy zobaczyć, co możemy zjeść na Chiang Rai Night Bazaar. Mari, ale omijamy te sklepiki z ciuchami. Widzę, że jesteśmy w odpowiednim miejscu. Idziemy poszukać. Jest tutaj kilka tych stanowisk z jednej i z drugiej strony. Co my tutaj mamy? Ryby smażone z sałatkami.
Świeże mięso. Tutaj jakieś chińszczyzny. Są i krewetki. Tu znowu świeże mięso. O, tutaj są w tempurze. Ja tak średnio tą tempurę lubię, bo to jest mega tłuste, no.
Coś dla mnie.
Tak, Mari? Jeszcze jakby frytki mieli do tego. A są i frytki. Ja to czuję słodki sos, tak jakby gdzieś golonka była niedaleko. Mari, jak pokażę ci ten sklep, to już nie będziesz jadła zupek chińskich z 7-Eleven.
Okej.
Proszę bardzo. Tu jest sklep. Otwarte jest 24 godziny. Wybierasz sobie zupkę, jaką chcesz, masz kilka krajów do dyspozycji i możesz sobie dodawać rzeczy, które chcesz, też do tych zupek.
Jak to?
No zobacz. Zobacz, ile zupek.
Oh my gosh.
I do tego możesz sobie miksować z różnymi rzeczami. Tam sobie gotujesz te zupki. Także bajka. Jak Mari zupiarnia?
Muszę tu przyjść.
Przyjdziemy któregoś dnia, może nie dzisiaj. Dzisiaj będzie golonka, jak znajdę. Jakie czasy w Tajlandii? Przyszliśmy zapytać o pokój. Pokój kosztuje 500 batów, a pani nie zapytała nas na początek, czy chcemy zobaczyć pokój, tylko czy chcemy kupić. Takie czasy nastały w Tajlandii. Pani nam pokaże pokój, który ma dostępny. To taki w takim japońskim stylu zrobiony. Łóżko bardzo nisko.
Uuu, ile luster tutaj.
Ale fajnie zrobiony, naprawdę. Kolega nas tutaj oprowadza. Syn właścicielki. Ładnie.
Bardzo ładnie.
Jednak zjeść wróciliśmy do miejsca, w którym byliśmy rano. Tylko ta wieża nie była podświetlona, to jest wieża zegarowa. Mari, idziemy szukać jakiegoś jedzenia. Tam jest jakieś stoisko. Sprawdźmy. Pan tutaj gotuje jakieś małe porcje jedzenia w tym wywarze. No nie, my idziemy dalej. Wszyscy pstrykają zdjęcie wieży. Te kurczaki czuć z daleka i wiadomo dlaczego, bo tu jest tyle tłuszczu, ale wyglądają pięknie. Mari, myślisz? O takim, o tutaj są z grilla, trochę zdrowsze.
Mhm. Tutaj.
Bierzemy jednego, kosztuje 3 zł za taki patyczek, ale takiego jeszcze nie jedliśmy, bo to jest kurczak z sosem, jakim to Mari było?
200,000นะครับ
Z mleczkiem kokosowym.
Z mleczkiem kokosowym, właśnie.
ได้จ้า
To bierzemy na spróbowanie. Mari spróbowała, o.
Yeah, that's one old style, 2,000 years ago. Yeah, it's old food.
Pan powiedział, że te kurczaki gotowali już 2000 lat temu.
A, petarda.
Tak?
Najlepsze, co tutaj jadłam.
Lepszy od pad thaia?
O wiele lepsze. O jacie.
Mari miała rację, że jest pyszny, ja biorę dla siebie i bierzemy jeszcze ryż do tego. No i kolega szykuje teraz dla nas żółty ryż.
Maybe you can put on the top in the car, or here or here, and then yeah, easy for eat.
O, perfect. All style.
Yep. Because we street food, we don't care about the table.
<laughs> Exactly. O, do tego idzie szarlotka smażona i nasze kurczaki.
Don't want fried chicken.
Stoliki wszystkie zajęte i właściciel tego grilla pozwolił nam zjeść na jego samochodzie. Tutaj ma starego Peugeota, mówi, że ma z 50 lat, ale Mari wcinasz.
Przyjdziemy tutaj na pewno jutro. 3 minuty i papier wyzerowany, ale tak nam posmakowało, że co, Mari?
Bierzemy na wynos.
Bierzemy na wynos. A, jestem w siódmym niebie.
Marcinowi tak posmakował kurczak. Zaraz wziął sobie smażonego kurczaka na głębokim oleju.
Całą nogę.
Z cebulką posypaną, tak?
O, to cebulka rewelacja. Mari, żałuj, że nie jesz smażonych rzeczy. Jesteśmy po pysznej kolacji i czas odwiedzić właśnie ten sygnał 7-Eleven. A jak 7-Eleven to co? Kto zgadł? Ha, zaskoczę was dzisiaj. Dzisiaj tylko woda. Kto zgadnie, co mamy na kolację? To nie będzie trudne, jeżeli oglądaliście wcześniejsze klipy. Tak nam te kurczaki posmakowały, że zobaczcie. Jest i porcja na kolację. Już rozpakowane, bierzemy się za jedzenie i po pracy mamy trochę relaksu, oglądamy serial. Nie, to jest film. Film na Netflixie, Matka. Ponoć dobry. Ten kurczak jest rewelacyjny. Jutro tam wracam. A ty, Mariu? A jak moja nowa fryzura? My już spakowani, zmieniamy pokój. Marika zakłada plecak. Idziemy w to samo miejsce, co byliśmy wczoraj, bo nam się spodobał tak bardzo ten pokój, że postanowiliśmy go zmienić, bo jest tańszy i jeszcze ma wliczone śniadanie. A co najlepsze, ma kuchnię. I co możemy ugotować, Mari?
Ziemniaki.
Jak znajdziemy dzisiaj ziemniaki gdzieś na markecie, to gotujemy ziemniaki i smażymy jajka do tego. Ja sobie 5 usmażę.
Ja 10.
Kukurydza gotowana. Kukurydza. Kukurydza w dzień upalny wzmacnia popęd seksualny. Kukurydza.
Coś jeszcze oprócz kukurydzy pan ma?
Gotowana kukurydza. Chłopaki, nie? Wczorajsze kurczaki ze śniadania tak nam posmakowały, że postanowiliśmy przyjść jeszcze raz dzisiaj. Nie ma to jak tajskie KFC. Maria, ale masz potu.
Gorąco. Ale tak przyjemniej tutaj jest niż w Laosie albo w Bangkoku.
Jest. Są i nasze dania. Ja sobie wziąłem kurczaka z ryżem z ekstra porcją mięsa za 6 zł. A Marika ma sałatkę z kurczaka za 6 zeta też. Ładnie wygląda, sporo tej kury. Jak w smaku?
Dobrze.
Oho, chyba coś nie tak.
Nie, nie, okej, tylko nie wiem, co to są za smaki.
Może sos rybny?
Nie.
To zaraz spróbuję. A tak się dba o złoto w Tajlandii. A gołębia pogonił. A tak wygląda nasz nowy pokój. Bez łazienki, ale za to 60 zł za niego płacimy. Łazienkę mamy obok, więc też nie problem. Ja zadowolony, a Mari?
Bardzo. Co ja ci tu włączyłam?
Mari, no serio. Na wspólnej. Pokazywaliśmy wam ten widok już wcześniej.
Ale piękny widok.
Odsłoniły jeszcze bardziej.
Mieliście rację, dobrze widać na telewizorze. Nie wspomniałem wam jeszcze, dlaczego trzeci raz w tym roku wjechaliśmy do Tajlandii. A to dlatego, i widzowie, którzy są dłużej na tym kanale, wiedzą, że złożyłem wniosek o nowy paszport w ambasadzie polskiej w Bangkoku. No i muszę go odebrać. A że już jest gotowy, więc powoli szykujemy się na to, żeby dojechać do Bangkoku. Druga sprawa jest taka, że mieliśmy dzisiaj wziąć skuter i pojeździć, pozwiedzać tutaj okolice Chiang Rai. Niestety nie zrobiliśmy tego, bo nam się plany podróżnicze zmieniają i to dość mocno. I musieliśmy to sobie poplanować dość dobrze, więc pół dnia spędziliśmy w pokoju na planowaniu tego. Ale wszystkiego dowiecie się, myślę, że w kolejnych odcinkach. Dzisiaj mamy możliwość gotowania na naszym hotelu i postanowiliśmy, że kupimy ziemniaki i zrobimy jakiś polski obiad sobie. Jestem teraz na markecie i pytałem już w kilku miejscach. No i mnie wysyłają cały czas dalej, ale jakoś nie widzę tych ziemniaków. No i jak pani mnie uszczęśliwiła, jest nasz święty Graal. Dzisiaj będzie polski obiad. Wystarczyło trafić na dobrą alejkę. Tutaj też są ziemniaki. Tam pani miała za 4,80. How much? 50. Czyli 50, czyli 6 zł za kilogram. To drożej. Są i ryby w tajskim stylu, ale ryby mnie dzisiaj nie interesują. Wracam do tej pani, która miała ziemniaki za 40 batów. Jestem u pani, która miała najtańsze ziemniaki. A pani będzie pewnie sobie coś gotować tutaj. Szykuje warzywa.
100 บาทใช่ไหม
<laughs> Pani już mi zapakowała ziemniaki, do tego będą jeszcze... Wiecie, co to będzie? Ogórasy. U tej pani za ziemniaki, cebulę i czosnek zapłaciłem 13 zł, a tutaj od razu są też jajka, więc nie będę kupował w 7-Eleven, tylko wezmę takie świeże, mam nadzieję. Biorę jeszcze 10 jajek za 5,50. Myślę, że to dobra cena. Jajka są, to do mizerii jeszcze wezmę sałatę. Taka sałata kosztuje złoty 20. A teraz na przekąskę biorę sobie jeszcze ananasa za 2,40. Oczywiście nie obyło się bez 7-Eleven. Dokupiłem masło i jogurty. Wracam na hotel gotować.
Ja zajęłam się planowaniem różnych rzeczy. Za to Marcin.
Mari, wszystko jest. Potrzebna pomoc przy skrobaniu ziemniaków.
O nie.
Zapraszam do kuchni. Chodź, Mari, ugotujemy coś dobrego.
Ale na ziemniaki mam ochotę. Tak, tak. Ziemniaki obrane. Gotują się. Nie możemy się doczekać.
Aha, dobra, to jajka później. Tutaj mało miejsca trochę. Tutaj wrzucimy. Co my teraz mamy? Mamy, Mari, sałatę, ogórki. Będzie mizerię.
Ogórki. A śmietanę mamy?
Jogurt mamy.
Uuu, ale to będzie obiad.
Teraz spróbujemy, czy ogórki dobre. Trochę gąbkowate, ale
Jak ogórek?
lekko miękkie. Ale będą dobre do mizerii. Idealnie. Jeszcze jednego zjem. Ja to lubię z solą. No bo nie będziemy go w ogóle obierać, bo umyjemy.
No poproszę bardzo.
To te smaki.
Jak od mamy z ogródka.
Ten lepszy.
Mamy trochę spartańskie warunki, nawet deski tutaj nie ma do krojenia, więc kroimy na talerzu.
Marii, za taką kostkę to się ludzie do MasterChefa dostawali.
Ja wiem, że ty jesteś dobry w kuchni.
Dzięki.
I nie tylko. Tu smaży się już nam cebulka z czosnkiem. Tu ziemniaki już się ugotowały na patelni. <laughs> Zaraz ląduje czosnek z cebulą do ziemniaków, do środka, do tego masło, trochę mleka. Wow, już nie mogę się doczekać.
Pire zrobimy. A, elegancko, Mari. Nasza zasmażka ląduje w ziemniakach. Ale jest tak gorąco tutaj, że ja płynę cały.
Teraz trochę mleka. Tu. Jeszcze?
Jeszcze troszkę.
Jeszcze troszkę, no.
Tutaj z tej strony bardziej. Dobra. Pięknie. Ho, ho.
A co to za potwór tu nam wyszedł?
Tak się prezentuje nasz polski obiad i muszę wam powiedzieć, że tutaj jest pół kilo ziemniaków u mnie na talerzu. Nie żałowałem sobie. Mizeria, Mari porcja wygląda podobnie. Smacznego, Mari.
Smacznego.